Widzowie, zacząłem nagrywać z Robloxa. Roblox. Zastanowiłem się i gramy w tą gierkę. Dobra, widzowie, to wchodzę na serwer prywatny. To patrzę, czy mój działa. Bo nie wiem. Teraz będę przez chwilę głośniejszy, bo ta. Tylko że mój chyba nie działa. I spróbuję na niego wejść. Jednak działa. Nie wiem jak. Przeniosę was. Jednak mój serwer prywatny działa. No to weźmy sobie ten statek. Oj, zacina. I zobaczmy. Sorry, że tak zacina, ale gram na ziemniaku. Ziemniak. Dobra, no to tu położymy bombę. Jezu, mój ziemniak tego nie wytrzymuje normalnie. Sorry, zaraz nie będzie lagów. Jezu, sorry, że no tak... Znowu sorry, że na takich lagach gram. No ale tak mój ziemniak chodzi. On jest zawalony mega. Na tym ziemniaku się nie da grać. Przepraszam, ale się staram, żeby było jak najpłynniej. Mi się też na nim ciężko gra. Strasznie. Dajcie mi chociaż 13 FPS. Dobra, no to płyniemy. Tutaj macie prędkość. Sorry, że obracam kamerą. To jest mój pierwszy taki długi filmik. A, tak poza tym nasza łódź to nie, bo tam bombę wysadziłem. Mam nadzieję, że dacie chociaż mi 100 lajków.
I teraz robimy scenę taką, bo już łódź nie działa. Wychodzimy ze sterów.
To, a ty co?
Już nie płynie. No dobra, widzowie, więc teraz idziemy. Tle mogą być dźwięki, bo moja mamuśka rozmawia przez telefona. Poczekajcie, bo mi się sterowanie kamerą popsuło i ja musiałem naprawić.
No to skąd ty to
Dobra, teraz idziemy. I wam teraz pokażę, jak moja łódź tonie.
Ale do połowy wejdziesz, bo ja się nie ubieram.
O, widzowie, tutaj tonie ona. I jak zatonie, to niestety, ale skończę filmik. Czyli jeszcze to trochę potrwa. Żeby łódź szybciej zatonęła, wysadzę bombę. Drugą. Nie leci mi coś. Nie działa. No to może młoteckiem. To było dla jaj. Nie, nie mogę, nie mogę coś. Już mam popsute. No jak nagrywam, to coś nie mogę. Sorry. Jak nagrywam, nie mogę upuścić bomby. Nie wiem dlaczego. Bo mam te kropki właśnie. Jak dotykam ekranu, to ja mam te kropki, ja je widzę. Ja widzę te kropki. Ja widzę te całe kropki. Nie ma, że ja nie widzę tych kropek, tylko ja je widzę właśnie. Widzę te wszystkie kropki. Nie, że tylko wy widzicie te kropki, tylko ja też. Cholera. Sorry. <clears throat> Sorry, się wkurzyłem. No to teraz idziemy obserwować, jak nasz statek tonie. Jak coś, to nie jest to Titanic. Nie będę oglądał tego filmu, bo mi się nie chce w sumie. A ja wam powiem, jak wygląda nagrywanie filmiku na YouTube. Wygląda tak, jak ja bym gadał sam do siebie. No. To wygląda, jakbym gadał sam do siebie. Ale w rzeczywistości, jak już to wrzucisz, to gadasz do widzów w sumie. A i zaraz będą tu mrygać światła. Więc nie polecam zakładać kanału na YouTube, chyba że ktoś chce sobie zarobić. No to może założyć, ale to ostrzegam, wygląda jak gadanie samego do siebie. Co ja mówię? Chyba jestem jeszcze zestresowany tym nagrywaniem. Wow! Komin się urwał! O! Wow! Nawet są dźwięki fajne.
Mam nadzieję, że szybko się wzbije ten filmik, bo się staram, żeby było jak najlepiej. Teraz już mam płynniej trochę. Przepraszam, że nadal trochę szorstko chodzi, ale mój tablet ma 61 gigabajtów na 64 zajętego miejsca. Czekajcie widzowie, ja idę tacie powiedzieć. A, jednak mama przyszła. Mama wie, że ja nagrywam. Mama, jak coś, to ja nagrywam film na YouTube. Mamie musiałem powiedzieć. No więc nasza łódź się jeszcze po 6 minutach nie zatonęła. Nawet chyba mniej. Ale ona widać, że jeszcze płynie gdzieś. Bye bye. Jezu, jak to popyla. Dobra widzowie, to tego nie było wcale, bo mama mi pokazywała, jak spieniacz do mleka popyla. Tak poza tym moja łódź już chyba zatonęła. Więc kończymy filmik powoli. Kończymy filmik. U mnie to gorzej wygląda na moim ekranie, bo tu pełno jakichś paprochów. No to widzowie, łódź zatonęła. Więc papa, zobaczymy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że tu będzie dużo lajków, bo tu naprawdę się starałem. Więc nara. Zaciął mi się tablet. Teraz prawdziwe nara.